W 1954 roku niebo nad Chiaturą przecięły stalowe liny. Połączyły one najważniejsze fragmenty miasta niczym naczynia krwionośne w skomplikowanym organizmie. I tak jak one, transportowały to, co sprawiało, że ten organizm mógł funkcjonować sprawniej, lepiej, wydajniej. W 2022 roku z kopalni nie pozostało już wiele, a z armii górników pozostała już tylko garstka. Stalowe liny jednak, tak jak kiedyś, tak i teraz przecinają niebo, a puste stacje nie pozwalają zapomnieć o minionej przeszłości.
Jestem właśnie w stacji starej kolejki, która dowoziła kiedyś górników do pracy. Spójrzcie tylko, jak to wygląda. Tam za mną znajdują się dwa budynki kopalni. Powiem Wam, że wygląda to troszeczkę przerażająco. Nie dziwię się, że te kolejki już dziś są nieużywane, dlatego że były bardzo niebezpieczne i faktycznie wyglądają bardzo niebezpiecznie. Powstały dlatego, żeby zaoszczędzić górnikom drogi do pracy, żeby górnicy mogli szybciej docierać do kopalni. Zobaczcie, że całe niebo w zasadzie jest poprzecinane siecią właśnie takich linii łączących górę tutaj z dołem. Kopalnia jest nadal czynna, kopalnia nadal funkcjonuje, co widać po tej osuwającej się ziemi. Słychać też hałas, widać jeżdżące ciężarówki, więc mangan nadal jest wydobywany, ale już nie na taką skalę, jak było to za czasów Sowietów. W tej chwili, kiedy kolejka już nie działa, jedyny sposób, żeby dostać się na drugą stronę do kopalni, to jest ten most. To jest wiszący most i on się rusza i w ogóle jest krzywy, także jak się idzie, to no, wrażenie jest mega creepy. Pogoda idealna do naszej wycieczki, idealnie wręcz wpisuje się w otaczający mnie krajobraz.
Do kopalni nie można podejść bliżej. Jedziemy więc do centrum miasta poszukać kolejnych reliktów komunistycznej przeszłości.
W Gruzji nie sposób nie zauważyć bezdomnych psów. Jest ich bardzo dużo, czasem biegają w hordach, jednak nie są nieprzyjaźnie nastawione. Ani razu jeszcze nie spotkała mnie taka sytuacja, żebym poczuła się jakoś zagrożona z ich strony. I co ciekawe, te psy są zaszczepione. Mają chipy, które są przyczepione do ich uszu i dzięki temu możecie być pewni, że one zostały zabrane do weterynarza, przebadane, zaszczepione i wypuszczone ponownie. Spójrzcie tylko na to, z jakim rozmachem były budowane niektóre stacje kolejki. To wygląda bardziej jak jakiś zameczek niż stacja kolejki.
Niewykluczone, że jest to jedyne miejsce na świecie, w którym Lenin i Stalin widnieją na jednym wizerunku.
Zwykle jest tak, że kiedy kopalnia zaprzestaje swojego działania, nie ma tutaj co więcej robić i takie miasteczka jak te stają się miastami widmo.
Could you imagine how you are living here? Would you live here?
Po 10 minutach spaceru tym miastem można sobie zadać pytanie, dlaczego na Boga ludzie tutaj wciąż mieszkają. Jeden z wielu opuszczonych, bardzo zniszczonych budynków w tym mieście, ale wiecie co? Nie do końca jest opuszczony. Zobaczcie. Tu się mieści taki bardzo prowizoryczny sklepik. Powiem Wam, że czuć, bardzo czuć w tym mieście biedę. Widać, że czasy świetności tego miejsca już dawno przeminęły. Oto kolejna stacja kolejki, już tylko ruina. Widzicie ten zardzewiały wagonik, który buja się nad ulicą? To jest dosyć niebezpieczne i wyobraźcie sobie, że nikt tutaj z tym nic nie robi. Pod spodem przejeżdżają samochody, przechodzą ludzie, bawią się dzieciaki. To kiedyś spadnie.
Ale zanim spadnie, postanawiam się tam jeszcze wdrapać.
Powiem Wam, że tak dużo jest tutaj opuszczonych budynków i różnego typu takich właśnie niefunkcjonujących już budowli, że to jest wymarzone miejsce do urbexu, ale trzeba mieć jaja ze stali.
Ostrożnie, krok za krokiem, z poczuciem, że być może jestem jedną z ostatnich osób, które weszły po schodach niefunkcjonującej już stacji kolejki. Stare kolejki to już relikt przeszłości. Jeszcze kilka lat temu można się było nimi przejechać. Dziś odeszły na zasłużoną emeryturę. Zostały jednak zastąpione nowymi, bezpiecznymi, jednak już nie tak klimatowymi.
Mimo tego, że większość kolejek to już przeżytek, tak jak widzieliście, uruchomiono nowe kolejki, na przykład ta, którą teraz widzicie za moimi plecami, i jej celem jest to, żeby służyć mieszkańcom miasta do tego, żeby się transportować pomiędzy pewnymi punktami miasta, dlatego że jest ono położone nie tylko tutaj w dolinie, ale również na wzgórzu. Tak więc spróbujemy sobie dostać się na wzgórze i zobaczymy, jaki jest stamtąd widok.
Na górze czeka na nas kolejna niespodzianka. Ruiny Pałacu Pionierów, który za komunistycznych czasów był miejscem rozrywki dla całego miasta.
Pałac Pionierów, zbudowany za sowieckich czasów, po to, żeby dawać rozrywkę ludziom pracy. Mówiłam, to miejsce doskonale nadaje się na urbex. Zobaczcie, co zostało z tego budynku. Takie miejsca jak nic innego doskonale obrazują przemijanie. Kiedyś wielkie, a teraz w całkowitej ruinie. Spójrzcie tylko na to. Kiedyś wystawiana była tutaj sztuka, teraz wypasane są krowy. Będąc tu, masz taką namiastkę tego. Czujesz się troszeczkę jak taki właśnie odkrywca, eksplorator tego, co kiedyś istniało. Zobaczcie, jak to wygląda. Sterczące pręty, a tutaj nade mną dach, który już praktycznie się zawala. Te miejsca są dodatkowo niezwykle nacechowane emocjonalnie, kiedy sobie pomyślisz, ile radości i smutków tutaj było, ile rozpoczętych i złamanych karier, ile przyjaźni, ile miłości, ile takich zwykłych ludzkich rzeczy. Miejsce, które teraz właśnie na naszych oczach odchodzi w zapomnienie.